Wielka Środa. W pierwszym czytaniu z Księgi Proroka Izajasza znowu słyszymy słowa, głos sługi Pańskiego. Tym razem mówi on o tym, że Pan Bóg obdarzył go specjalnym darem, językiem wymownym, językiem, znaczy słowem, po to, żeby umiał przyjść z pomocą strudzonemu krzepiącym słowem. Słowo jest po to, żeby móc pomóc ludziom strudzonym, ludziom osłabłym, ludziom, którzy po prostu są na granicy, można powiedzieć, wykończenia, słowem, które może pomóc. Słowo może pomóc. Po to się głosi dobrą nowinę, bo słowo może pomóc. My doskonale wiemy, jak słowo może zranić, ale może też bardzo pomóc. I zadajemy sobie pytanie, w jaki sposób on pomagał tym ludziom, jak mógł dobierać słowa, bo czasem nam brak słów. Czasem nie wiemy, jak się zachować wobec człowieka, bo człowiek chętnie by pomógł, ale nie umie znaleźć odpowiednie słowo. I prorok mówi tak: każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. A więc, żeby mógł pomagać strudzonemu przez słowo, musi sam pierwsze słyszeć. Musi umieć słuchać Pana Boga, musi starać się słuchać Pana Boga od samego rana, musi starać się szukać Jego słów od samego rana. Jest takie zdanie w Księdze Przysłów: kto umie słuchać, może ciągle mówić, tak jak rzecznik, czy tak jak ktoś to tłumaczy. Jak umiesz słuchać, możesz tłumaczyć, możesz ciągle mówić. Ale żeby móc mówić, trzeba najpierw słuchać. Może to jest nasz problem, że my czasem chętnie byśmy pomogli ludziom. Widzimy, że ludzie są strabieni, ale nas nam brak słów. Dlatego nam brak słów, że nie sami nie słuchamy, że za mało słuchamy Pana Boga, dlatego nie wiemy, co powiedzieć w takiej czy w innej sytuacji. Bóg ma słowo dla każdego, nawet dla ludzi najbardziej strudzonych, najbardziej ludzi, ludzi odrzuconych. Psalmista yy, zwraca uwagę na to, że te wszystkie urągania, które znosi, czy cierpienia, to robi to dla Pana Boga. Dla Ciebie znoszę urąganie, hańba twarz mi okrywa, to znaczy okrywa, to znaczy z powodu Pana Boga on cierpi. Śmieją się z powodu Niego. Ale jak mówi, że dla braci moich stałem się obcy i cudzoziemcem dla synów mej matki, to jest mega odrzucenie. Bo jeżeli ci ludzie obcy odrzucają, to jeszcze pół biedy, ale jeżeli twoi bracia, jeżeli po prostu, yy, jeżeli twoje rodzeństwo, to znaczy, że jest bardzo źle. I wiadomo, że boli każde odrzucenie, boli każde niezrozumienie na tym świecie, ale najbardziej boli nas, jak odrzucają nas najbliżsi. Jak jest to rodzina, jak są to przyjaciele, jak są to znajomi, jak są to ludzie, którym człowiek zaufał. To jest bardzo, bardzo bolesne. I wtedy chodzi o to, żeby się nie denerwować, żeby nie zacząć nienawidzieć, żeby nie chcieć odpłacić złem za zło, żeby kochać pomimo wszystko takich ludzi, żeby pomimo wszystko starać się Modlić się za nich i, i, i rozumieć wtedy, że tak, to jest, to jest mój czas cierpienia, może nawet niewinnego, to jest mój czas bycia jak Jezus dla innych, to jest mój czas do tego, żeby, żeby po prostu być dla tego człowieka oparciem, nawet jak on tego oparcia nie chce. Miłować nieprzyjaciół, miłować tych, na których żeśmy się zawiedli, miłować zwłaszcza tych, którzy są najbliżsi, to w jakimś sensie być Chrystusem, cierpieć chociaż trochę jak Chrystus. I nie jest to łatwe, nie jest to przyjemne, ale to też jest część naszego powołania. Chociaż trochę w życiu nieść krzyż jak Chrystus. Ewangelia opowiada o zdradzie Judasza. Te słynne trzydzieści srebrników sam Judasz proponuje. To nie jest tak, że oni mu proponują, więc tym bardziej smutne i przykre, że przychodzi uczeń Jezusa, no i mówi, co chcecie mi dać, a, a ja wam go wydam. Jestem w stanie go wydać, ale zaproponujcie jakąś cenę. I to dla nas jest mega bulwersujące i, i nie rozumiemy tego. A z drugiej strony można powiedzieć, to powtarza się w historii przez całą, całą, całe wieki i to się będzie powtarzało do końca świata, że my sprzedajemy Boga. My sprzedajemy Boga czasem, czasem za pieniądze, czasem za sławę, czasem za święty spokój, czasem za przyjemność, czasem za, za to, żeby emocje były takie, jakie mają być, czasem za, za dobre imię. My naprawdę często czy czasem sprzedajemy Pana Boga. Nie ma się co bulwersować na Judasza i myśleć, że on był nie wiadomo jaki ostatni zły. Ale pomyśleć sobie, co jest takim srebrnikiem w moim życiu, jaką cenę ja daję za to, żeby, żeby Chrystus nie był w moim życiu, za ile go wyrzucam z mojego serca, kiedy nie chcę po prostu, żeby on w moim sercu królował. Poszukajmy srebrników, bo na pewno one są w naszym życiu, skoro w tym życiu nie zawsze jest Jezus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.